Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie na kolejnym uzupełnianiu albumu, tym razem La Liga Adrenalyn X L. E, mam tutaj, powiedzmy z pierwszej edycji jeszcze taki plik kart do wrzucenia do albumu, także zrobimy to teraz. I taki plik kart, e, z tej edycji tak jakby drugiej, tej co u nas w Polsce była dostępna. No ale dlaczego nie wrzucam? Bo czekam, aż Laststicker wrzuci aktualizację list, bo nie mam ich skatalogowanych, więc jakbym wrzuciła do albumu, to bym potem nie wiedziała, co mam. Także jeszcze na pewno będzie jedno uzupełnianie z tych, wiecie, trenerów, bisów, nowych em, transferów i tak dalej. A na tę chwilę wrzucamy sobie taki pliczek. Także zobaczmy, jak sytuacja wygląda z kart z pierwszej edycji. Tutaj mamy komplecik, tu mamy trochę pusto i jedzie Stoiczkow z numerem piętnaście. O matko, z drugiej strony naprawdę nie lubię tego strasznie. Mamy Stoiczkow i mamy osiemnastkę, Konieczny. Tym sposobem Deportivo Alaves mamy komplecik. Elegancko. Następnie mamy Athletic Bilbao, herb. Czekajcie, muszę z drugiej strony rękę przyłożyć. Dobra. I jeszcze mamy Vivian i to jest dwadzieścia pięć, czyli tu. Dobra. I mamy trzydzieści jeden, czyli tu mamy brak jednego, a tutaj trzydzieści jeden. O, czyli tu brakuje nam jednej karty. Następnie Atletico, kogo mamy? czterdzieści dziewięć Barrios, czyli tu mamy komplecik, a tu czterdzieści dziewięć, czyli też Atletico brakuje nam jednej karty. Następnie mamy Barcelonę. W Barcelonie mamy jeden brak. W Betisie tu mamy dwa braki. Potem mamy Celtę. Z Celty mamy, słuchajcie, sto cztery numerek, więc tu brakuje bramkarza. I tu mamy dużo braków. sto dwa, sto trzy, sto cztery. Czyli Celta wygląda na razie najbiedniej. Następnie Espanyol sto dwanaście, sto trzynaście, sto dwanaście. Dobra, czyli tutaj też troszkę braków jest. I jeszcze sto dwadzieścia Aguado, czyli tu.
Dobra. No, czyli tutaj, tutaj biednie. Następnie mamy Getafe, tu jest komplet, tu jest dużo braków. Później Girona, tu mamy trzy braki i kolejne dwa braki. Las Palmas, tu mamy jeden brak, ale tutaj troszkę jest pusto. Z Leganes, tutaj słuchajcie, mamy trzy braki i dwa braki. W Realu mamy pustkę, więc trochę dołożymy. dwieście dwa, Carvajal i powtórka Carvajala. Następnie mamy dwieście cztery, Rudiger i powtórka Rudigera. Następnie mamy Mendy dwieście pięć i zobaczcie, dwa braki, ale tu jest pusto. Dokładamy jeszcze Modricia dwieście dziewięć i reszta pusto. Dobrze, co mamy dalej? Mamy Majorkę i mamy bramkarza. Bramkarza numer dwieście osiemnaście, czyli tu. Tym sposobem mamy dwa braki i tu jeden, więc całkiem spoko. Osasuna, mamy, słuchajcie, jednego zawodnika do dołożenia, dwieście trzydzieści dziewięć, czyli tu dwa braki. A, czekajcie jeszcze, dwieście czterdzieści jeden, czyli tu, no to jeden brak. I mamy jeszcze dwieście czterdzieści osiem, czyli tu. Całkiem spoko. Następnie co mamy? Rayo. Rayo mamy herbik do dołożenia. Proszę bardzo, mamy herb. Mamy dwieście pięćdziesiąt osiem tutaj. Mumin. Mamy też dwieście sześćdziesiąt pięć, czyli na następnej stronie. dwieście sześćdziesiąt trzy, cztery, pięć. Easy. Dobra. Tutaj mamy Sociedad, dwa braki i jeden brak. Następnie mamy Sevillę. Brakuje nam bramkarza na tej stronie, a do dołożenia mamy trzysta jeden, czyli tu. O Boże, znowu zmienione. Ojejku. Czyli tu mamy komplet. Dobra, sprawdźmy dalej. Walencja. Z Walencji mam jednego, trzysta dziewiętnaście, czyli tutaj nam brakuje dwóch, a trzysta dziewiętnaście idzie tu i brakuje jednego. I jeszcze Valladolid, doszedł bramkarz, czyli tym sposobem tu nam brakuje jednej, a tu mamy wszystko. Czyli nie jest źle, powiem Wam szczerze. Jeszcze ostatnia drużyna, Villarreal, mamy bramkarza.
Dobra, i mamy trzysta pięćdziesiąt sześć, czyli na drugiej stronie. Tu nam brakuje jednego i tu brakujący. O. W tych bazowych naprawdę nie ma tragedii. Teraz przejdźmy do insertów. Co my mamy? Z Vamos mamy Atletico trzy sześć trzy. trzy sześć trzy, czyli tutaj Atletico. Proszę bardzo. Mamy, aha, jeszcze powtórkę Atletico. Dobra, i następnym jest trzy sześć siedem Espanyol. trzy sześć siedem, czyli trzy sześć sześć, trzy sześć siedem, więc tym sposobem brakuje nam tutaj, a, sorry, jeszcze jeden, trzy sześć osiem. Czyli brakuje nam jednego Vamoska, Betisu chyba. Chyba tak. Yy, następnie co mamy? Majorka trzy siedem trzy, czyli tu trzy siedem trzy i trzy siedem osiem, czyli tu. Tu brakuje nam dwóch. Dobra. Tutaj mamy komplet tych bramkarzy. Tu mamy diamanty i mamy do dorzucenia Gilera trzy dziewięć sześć, czyli tu trzy dziewięć sześć, więc brakuje dwóch. A jeszcze powtórka Gilera. Dobra. Tutaj mamy do dorzucenia czterysta cztery, czyli tu brakuje nam jednego. Nie ma tragedii. Następnie mamy z Realu Madryt i powtórkę Air Force czterysta dziesięć, czyli Air Force'ów brakuje nam jednego. Następnie Influencers. Kogo my tu mamy? Mamy czterysta dziewiętnaście Fornals, czterysta dziewiętnaście. Dobra. A następnie mamy czterysta dwadzieścia pięć, czyli tu brakuje jednego. Tu mamy trochę braków. czterysta dwadzieścia pięć i czterysta dwadzieścia osiem. Proszę bardzo. Trzy braki. Następnie Impactos mam jedną kartę do dorzucenia, czterysta czterdzieści, bo ciągle się trafia. Zobaczcie, uczę. Dobra, czyli tutaj dwa braki i zostało nam jeszcze Super Crack czterysta czterdzieści osiem z Barcelony. Mamy czterysta pięćdziesiąt jeden z Barcelony, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. Tu dwa braki. pięćdziesiąt jeden, następnie pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, następnie pięćdziesiąt siedem, następnie pięćdziesiąt osiem i tu mamy wszystkich Super Kraków. A, jeszcze powtórka Modric. A tu sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy idzie tu. sześćdziesiąt cztery idzie tu. sześćdziesiąt sześć idzie tu. Czyli nie tak źle, powiem Wam, naprawdę. Nie ma tragedii. Tu mamy Champions. E, został mi jeszcze tak, Master Eleven, gdzie ja ich wrzucałam gdzieś na koniec. Tu. Właśnie nie wiem, co zrobić, bo tych numerków jest za mało. I to tak kiepsko wygląda, bo tutaj będą te niektóre z aktualizacji. No ale dobra, mam jeszcze, słuchajcie, do wrzucenia. Mam jeszcze Balon de Oro, Excellence i Momentum Lewandowski. Miałam jeszcze Parejo, ale Parejo już sprzedałam. Także zobaczmy, jakie tu są numerki w ogóle. cztery, siedem, osiem. Aha, to tu gdzieś. cztery, siedem, siedem. cztery, siedem, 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 sześć, siedem, pięć. To tu Griezmann siedem, pięć, siedem, cztery, Vini, siedem, trzy, Mbappé. I oczywiście Momentum nie jest numerowane, więc ja sobie na razie go wrzucę tu. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Wkurza mnie to, że dają na przykład karty, które są normalnie w kolekcji, a nie ma na nich miejsca, bo mają, wiecie, inny numer niż te cyferki, a w te cyferki trzeba będzie włożyć z tych aktualizacji, więc to jest naprawdę duży minus. No ale tak wygląda mniej więcej kolekcja La Liga. Nie jest źle. Dajcie znać, czy zbieracie, czy zbieracie konkretną drużynę, czy całą kolekcję, jak to wygląda u Was. Zostawcie lajka, bo pomaga to mojemu kanałowi, a jeżeli jesteście tu nowi, zasubskrybujcie. Tymczasem miłego dnia, trzymajcie się, cześć!